Dzień dobry, tym razem już oficjalnie zza kierownicy tego zupełnie nowego samochodu, który w Europie jeszcze nie istnieje, istnieć będzie mniej więcej za trzy cztery miesiące. Dobrze mówię, Piotrze? Ze mną jest Piotr Ziarkowski, szef P R-u firmy B Y D oraz Denza w Polsce. Piotrze?
Czwarty kwartał dwa tysiące dwudziesty piąty to jest przewidywany wstępnie czas, a przede wszystkim dzień dobry.
Dzień dobry. Przede wszystkim dzień dobry, to jest czas przewidywany. Z tego, co tutaj na tej prezentacji pod Mediolanem powiedziano, podstawowy problem dotyczący wprowadzenia tego auta, Piotrze, mów mi, gdzie mam skręcać. Następne w prawo, zdaje się, tak?
Prawo.
Za, za mostkiem.
Tak.
Dobra. Podstawowy problem to jest po prostu stworzenie europejskiej wersji tego samochodu. Ten samochód skręca w miejscu, ponieważ jego tylne koła skręcają się w zależności od tego, co jest potrzebne akurat kierowcy, w tę samą stronę, co przednie lub w stronę przeciwną, a poza tym potrafią wykonać tak zwany toe in, czyli e, zbieżność lub rozbieżność, toe out, co jest potrzebne do tego, co Wam zaraz pokażę, nagrałem na zewnątrz. To również rzecz, którą pokazano w internecie wielokrotnie, tym razem na żywo. Widzicie, jak koła się wychylają. Tylne koła jadą przeciwbieżnie. Przednie lewe jest zablokowane. Przednie prawe dostaje tylko odrobinę momentu obrotowego. Główną robotę wykonują tylne koła, które wykonują w tej chwili operację geometryczną pod tytułem toe out, czyli w stosunku do osi wzdłużnej pojazdu rozchylają się do przodu, po czym zaczynają, jak już mówiłem, pracować w przeciwnych kierunkach. Według Denzy, przedstawicieli Denzy, samochód, który robi to cały dzień, wciąż ma opony na czterdzieści dni. Teraz podobny manewr, geometrycznie podobny, ale służący do parkowania. Znów zablokowane lewe przednie koło. Tylne koła wykonują toe out i pracują w przeciwnych kierunkach po to, żeby zaparkować idealnie.
Teraz wracamy do samochodu. Więc auto będzie na rynku europejskim, również polskim, nie od razu, ale na polskim również. E, zaraz po tym, jak zostanie stworzona jego wersja mm, europejska. Co to znaczy? Czym to się różni? Nie chodzi o napęd, bo napędy będą dwa, tak jak i na rynku chińskim, czyli hybryda typu plug-in lub w pełni elektryczny samochód. E, hybryda mm, rozwija moc między osiemset sześćdziesiąt a dziewięćset koni mechanicznych. To jest jeszcze do e, ustalenia, oczywiście to są elektroniczne wartości. E, z monstrualnym momentem obrotowym sięgającym dziewięciuset niutonometrów, jak nie lepiej. Natomiast wersja elektryczna, która ma trzy silniki elektryczne tylko, jeden z przodu, dwa przy kołach tylnych, jest od hybrydy, uwaga, znacząco mocniejsza. Piotrze, poprawiaj, jeśli coś nie tak powiem. Chińska wersja różni się tym, że ma bardzo, bardzo komfortowo zestrojony układ jezdny. Właśnie wyjechałem na paskudną nawierzchnię. Jedziemy po dojazdówce, która jednocześnie jest trasą do testowania zawieszenia. W tym przypadku jest to o tyle istotne, że samochód jest seryjnie zawieszony, całkiem szybko przejeżdżam przez dziury. Jest zawieszony na elektronicznie sterowanej pneumatyce, która charakteryzuje się tym, że jest wyposażona w dwukomorowe miechy. Cokolwiek to cholerstwo oznacza, bo <laughs> nie udało mi się znaleźć człowieka, który by wiedział. No, istotny jest opis. I efekty są takie, że ta chińska wersja samochodu jest bardzo miękka. Ona wręcz podczas dynamicznej jazdy, szczególnie szybkiej zmiany kierunku, trochę pływa. No to jest zupełnie po prostu inne podejście do samochodów. W Europie samochód będzie znacząco utwardzony. Układ kierowniczy ociupinkę gumowy w środkowym położeniu, czyli typowe dla samochodów chińskich.
We go, and uh, after this curve on the left,
Posłuszeństwo wobec ruchów kierownicy po prostu fenomenalne.
gas,
Te współskrętne tylne koła powodują, że naprawdę trzeba się przyzwyczaić.
we have one kilometer
Ale na przykład właśnie pokonywanie szybko łuku, bardzo szybko nawet, absolutnie nie wymaga żadnych koncesji ze strony prowadzącego.
right.
Ja w tej chwili jadę sto pięćdziesiąt kilometrów na godzinę.
Ale to było fajne. Samochód sam się ustabilizował natychmiast, kiedy spróbowałem wykonać manewr omijający. Tu jest w pełni aktywne zawieszenie, poza tym, że tylne koła są współskrętne. I no efekt jest niesamowity. Ach, coś pięknego. Brutalne hamowanie w łuku po skręconych kołach i stabilność <laughs> dwustuprocentowa. O rany, błędnik mi się obraził. Przyspieszenie jest po prostu niewiarygodne. dwieście kilometrów na godzinę. Po raz kolejny mi się błędnik obraził, tym razem poważnie. To, co ja mam do opowiedzenia na temat tego auta, bo ta rzecz się nie zmieni, będzie tak samo, mianowicie absolutnie hiperluksusowe wyposażenie, tylko i wyłącznie jeden poziom specyfikacji. Top, ze wszystkim, co może być, co oznacza no mniej więcej trzykrotne przebicie najbogatszych europejskich samochodów luksusowych. A ponieważ to jest samochód odpowiadający mniej więcej B M W pięć lub Mercedesowi klasy E, dobrze mówię?
Ja bym powiedział, że wymiarami ten samochód jest najbardziej zbliżony do Porsche Panamera. Jest nawet od niego nawet trochę dłuższy.
No to swoją drogą, bo jest podobny, nawet, nawet trochę dłuższy. No w każdym razie chodzi o pogranicze klasy wyższej i wyższej plus. To auto ma pięć metrów dwadzieścia centymetrów długości, co już Wam powinno coś powiedzieć, ale mając taką długość i rozstaw osi trzy metry i jedenaście centymetrów, tak?
No, muszę wszystko wiedzieć na pamięć.
To jest masakra po prostu. Zobaczcie, jak to zakręca. A jeszcze nie...
Poniżej, poniżej pięciu, cztery chyba dwadzieścia pięć jest promień skrętu.
pięciu metrów, tak. <laughs> A jeszcze nie uruchomiłem tego, czym się B Y D i Denza najbardziej chwalą, czyli możliwości um, oddzielnego sterowania każdym z kół i każdym z silników w taki sposób, żeby, i tu filmik,
I tutaj to się nazywa Compass Turn, czyli samochód zakręca wokół własnego nosa, można powiedzieć.
tak. Tylne koła wykonały toe out, następnie pełny spin.
Wrażenie jest dosyć śmieszne, trochę przypomina manewrowanie statku podczas dobijania do brzegu. Czas na parkowanie nie do końca równoległe. I po wszystkim. A teraz wyjeżdżamy. W każdym razie jedziemy samochodem, którego e, luksus wyposażenia oraz zastosowane w nim rozwiązania e, najzwyczajniej w świecie powodują, że e, człowiek się zastanawia, czy niemieccy producenci samochodów premium, marek premium, jeszcze w ogóle pamiętają, że można używać takich materiałów i w taki sposób. Obłęd. Na szczęście w porównaniu, w przeciwieństwie do innych aut chińskich, które mm, namiętnie sięgają po rozwiązania, w których kierownica służy tylko do kierowania, nie ma na niej żadnych przycisków. Tu przyciski są świetnie opisane, świetnie um, reagujące na to, co kierowca chce wywołać. Mamy również sporo fizycznych przycisków na konsoli, które służą do wybierania trybu jazdy. Jak zapewne widzicie teraz na zdjęciach, część jest jeszcze opisana po chińsku, co też świadczy o tym, na kierownicy również, co też świadczy o tym, jakim autem jeździmy. To, co jest niewątpliwie najbardziej istotne w tym wszystkim, to to, że jadę samochodem przedprodukcyjnym, Zdecydowanie nie przedseryjnym, przedprodukcyjnym, z rynku chińskiego. I mimo że ono jest tutaj mordowane przez i dziennikarzy, i instruktorów, to, a my jedziemy w tej chwili po y, tym fragmencie do testowania zawieszeń, to samochód nie chce zaskrzypieć, zatrzeszczeć, nic. To jest po prostu absolutna cisza. W tej chwili włączył się silnik spalinowy doładowujący baterię, co ja usłyszałem, bo jestem starym, upierdliwym zgredem, który się wsłuchuje w takie rzeczy. Natomiast normalny człowiek tego nie wysłucha. A mamy tu do czynienia z zupełnie nowym zespołem hybrydowym, który generalnie ma budowę taką samą jak e, hybrydowe samochody plug-in e, B Y D, ale tutaj silnik spalinowy ma dwa litry pojemności. E, odprężony jest zupełnie, bo ma z tych dwóch litrów tylko dwieście siedem koni przy turbodoładowaniu i trzysta dwadzieścia pięć niutonometrów, ale pamiętajcie, że dwieście siedem koni i trzysta dwadzieścia pięć niutonometrów łączy się tu, w tym napędzie, z trzema silnikami elektrycznymi, które mają między dwieście siedemdziesiąt a trzysta koni mechanicznych i powyżej trzystu pięćdziesięciu niutonometrów każdy. Więc jest to monstrualny potwór, który mimo wszystko, dzięki temu, że można go ładować z gniazdka, dzięki temu, że ma takie łączone napędy, mimo wszystko jest w stanie się schować na poziomie czterech litrów na sto kilometrów. Dobrze pamiętam? No i w ten oto prosty sposób dojeżdżamy sobie do końca testu, który niewątpliwie robi piorunujące wrażenie. A co będzie, jak ten samochód będzie już gotowy do produkcji? No wtedy weźmę go na dłuższy test. Piotrek, pewnie z tydzień, co?
Z tydzień, a ja jestem zaszczycony, że mogłem dzisiaj Ci asystować, <laughs> także dziękuję bardzo i pozdrawiam.
Ja również bardzo dziękuję. E, dziękuję również Wam. Do widzenia.